Cześć, witajcie w nowym nagraniu. Jak to w domu bywa, ciągle się coś dzieje, ciągle jest coś do roboty i tym razem nie jest inaczej, dlatego że po raz kolejny jaskółki chcą się do nas wprowadzić. Wiem, że w tym domu fajnie się mieszka, wiem, że one też chcą tutaj mieszkać, ale niestety nie mogę się na to zgodzić. U sąsiada tego problemu takiego nie ma, u drugiego sąsiada też nie ma takiego problemu. Najbardziej upodobał im się nasz dom i robią nam troszeczkę problem. To znaczy u Piotrka tam w jednym miejscu próbowały, ale odpuściły, a u mnie aż z czterech stron na czterech szczytach robią sobie gniazda. Ja je co chwilę likwiduję, ale nie wyrabiam po prostu z tym. W zeszłym roku też miałem ten problem z tym, że w zeszłym roku tutaj robiły gniazda i nie pomagały żadne folijki, żadne tasiemki, nic ich z tego nie odstraszało. I jeszcze jak one tutaj nabrudzą, to można po prostu z krzesełka albo z drabinki to wyczyścić, a jak już na szczytach, no to już jest większy problem zdecydowanie. Jedno, że robią te gniazda i oczywiście gdyby tam były pisklaki i siedziały, te pisklaki by się darły, robiłyby kupę, czyli brudziły. A drugie to, że jednak mimo tego, że ich tam jeszcze nie ma, bardzo brudzą nasze balkony i nasze okna. Zresztą zaraz Wam pokażę. Pierwszy balkon, ten co jest najniżej, już znowu jest dość duże gniazdo. Nie wiem, czy widać. O, jest to gniazdo tutaj, próbują. I zobaczcie, ile jest tego błota tutaj. Ja też oczywiście próbowałem te gniazdo zlikwidować, więc dlatego tutaj jest tego syfu, ale oprócz tego i tak tutaj zrzucały te glinę. Pokażę Wam jeszcze inne balkony, bo też są ładnie zabrudzone. O, zobaczcie. Drugi balkon, to samo, to sama sytuacja. Ja na początku próbowałem je odganiać wodą, czyli lałem wodą z samego dołu, dlatego też tutaj tego piachu tyle jest, bo lałem wodę po prostu na ich gniazdo i to wszystko spływało tutaj. Ale to i tak nie pomogło ich odstraszyć, bo na początku myślałem, że je po prostu odstraszę, że je zniechęcę do tego zakładania gniazd, ale trwa to już ponad 2-3 tygodnie, więc postanowiłem się tym zająć i trzeba to z tym zrobić porządek. Poza tym bardzo mocno brudzą elewację i ciężko jest to zmyć później. A tu jeszcze oczywiście szyba od tego wszystkiego jest brudna, czyli kupa roboty znowu. W tym miejscu to samo, taka sama sytuacja, z tym, że tutaj już było naprawdę bardzo duże gniazdo i one zrobiły je w ciągu jednego dnia. I ja postanowiłem je zrzucić, zresztą pokażę Wam, jak ono wyglądało, jak na nie wchodziłem. I tak jak wspomniałem, nic nie pomaga, nie pomaga ich odstraszanie, one wracają co jakiś czas. One okres lęgowy mają od maja do końca czerwca, z tego co czytałem, więc jeszcze miesiąc praktycznie mogą mnie tutaj nawiedzać. Mogą szukać domu. Nie mogę na to pozwolić, bo już powiem Wam szczerze, mam troszeczkę tego dość i trzeba się tym zająć. W związku z tym kupiłem takie oto urządzonka, to jest spirala, która nie pozwoli im lądować na szczycie. Kupiłem 4 takie spiralki i kupiłem kolce. O, zobaczcie, tak wyglądają te kolce.
I te kolce wieszamy też na szczyty. Ja kupiłem tych kolców 8 i chcę je zamontować na skosie, tak? W taki sposób, pod kątem prostym, na szczycie, by one nie siadały. Dlatego, że tak jak Wam wspomniałem, nic kompletnie ich nie odstrasza. One mają gdzieś ciebie, ty możesz rzucać w nich, ja korą w nich akurat rzucałem, odstraszałem. Nic to nie pomogło. Pryskanie nie pomogło, tasiemki nie pomogło, a trzeba to zrobić raz a dobrze, więc będę musiał to pomontować. Najgorzej, że jest dość wysoko, to jest dość niebezpieczne zadanie. Z tej strony jeszcze pół biedy, bo nie jest tak strasznie. Z tej strony też dojdę, ale najgorzej od tamtej strony, od strony garażu, zaraz Wam pokażę. O, z tej strony, tutaj jest bardzo wysoko. Ja już rozmawiałem z Piotrkiem i będę musiał po prostu od niego pożyczyć rusztowanie, bo inaczej tam nie wejdę. Tam jest za wysoko, tutaj nie mam balkonu, więc nie mam jak się dostać na górę. No więc czeka mnie sporo zabawy. No i te mycie jeszcze, tak? Bo to ciężko jest umyć. Ogólnie to nie jest tak, że jestem jakimś wielkim przeciwnikiem ptaków. Niech sobie żyją, fajnie, że tutaj są. Bo jaskółki akurat łapią komary, to wiadomo, to lepiej dla nas. No ale nie w taki sposób, że mi tam brudzą balkony, okna i ogólnie. I tutaj mam jeszcze jedno gniazdo, z tym, że z tym gniazdem nic nie będę robił, dlatego że pozwolę im po prostu się wyprowadzić samodzielnie. Poczekam do jesieni, bo nie wiem, czy wiecie, zabrakło mi listwy tutaj, żeby to skończyć. Ja już tą listwę kupiłem, ale zanim ją kupiłem, to one już tutaj zrobiły sobie gniazdo. A to są takie malutkie ptaszki, to nie jest tak jak jaskółka. Zaraz pokażę może. Włożę kamerę tam, zobaczymy. Więc niech one sobie tutaj zostaną do jesieni, a ja się tym zajmę po prostu na jesień. Na jesień to skończę. Z tej strony tak samo, ale tutaj nie widać na szczęście gniazda. Dobra, zabieram myjkę, zabieram też tą końcówkę do mycia kostki. Nią najlepiej wyczyścić tą elewację, już przetestowane. To nie jest nie wiadomo jak duże ciśnienie, a daje po prostu radę, więc muszę zabrać i tą końcówkę, żeby później kostkę umyć, i oczywiście tą końcówkę. Do dzieła. Przydaje się coś takiego, że mamy 12 metrów kabla, tak? Bo jestem teraz pewny, że mi tego przewodu wystarczy, nie muszę węża ogrodowego tam ciągnąć, wystarczy, że tą rączkę wniosę i kabla mi na pewno wystarczy. Muszę go tylko rozwinąć, podczepić, zaciągnąć na górę i będzie ok. Jeszcze podłączę wodę oczywiście. Dużo osób się mnie pyta w komentarzach, czy ta myjka daje radę i powiem Wam, do użytku domowego jest w zupełności wystarczająca. Nic mocniejszego za te pieniądze nie dostaniecie. Ok, wrzucam na górę. Słuchajcie, mamy drugi dzień, nie mogłem wczoraj tego skończyć, bo mi coś wypadło. Sprawdzamy wszystko, jest woda, jest ciśnienie, idę na górę. Na szczęście Ania jest w domu, więc poda mi po prostu tą lejcę. No to dawaj. Sięgniesz?
Tylko to. Dobra, lejce mam. Teraz idę na górę. Tutaj wam nie pokazywałem, ale również jest syf, zobaczcie. To wszystko jest o tych ptaków. Na szczęście już z tej strony troszeczkę odpuściły, ale Ania mówi, że dzisiaj rano z tamtej strony lepią. Myślałem, że sobie odpuściły, że już poleciały sobie gdzieś indziej, ale nie. Dalej walczą skubane. Dobra, włażę na górę. Ślisko, trzeba uważać. Wchodzę jeszcze raz na górę, tylko z tym razem z tą końcówką, dlatego że tam jest dużo brudu i chciałbym od razu to umyć. Jeszcze tu wam tego nie pokazywałem, że na tych rantach, nie wiem jak to się nazywa, na tych obrysówkach też bardzo dużo tego błota jest i to też trzeba będzie umyć. Zobaczcie, jak jest wysoko. Ktoś ma lęk wysokości? Muszę użyć jakiejś chemii. Słuchajcie, z tej strony, nie wiem czy widzicie, z tej strony nie widać, że tam jest brudne, ale i tak pójdę, jeszcze mam taką fajną chemię do mycia elewacji, pokażę wam i zobaczymy, jak działa. I mam coś takiego do mycia elewacji, dostałem w sklepie, z tym, że tu jest napisane koncentrat 1 do 10, ale pan sprzedawca polecił mi 1 do 6 robić, że jest skuteczniejsze wtedy, więc tak wleję. Niedużo, bo nie potrzebuję tego nie wiadomo ile, nie będę całej elewacji czyścił, aby tylko wyczyścić szczyty. Jestem na górze, nawet dosięgam. Wiecie co, to nie jest wcale aż takie brudne. Ale to spryskam. Spryskałem i uciekam. Jeszcze tutaj może prysnę, chociaż najpierw brud powinienem zmyć, ale... Dobra, pryśniemy i zobaczymy, jak to w ogóle, czy jest jakiś efekt. Dobra, płukanie. Powiem wam, że wyczyściło elegancko. Zaraz zresztą będziecie widzieć, jak będę montował te kolce, ale naprawdę fajnie wyczyściło. Bez żadnego szorowania, także jestem zadowolony. Dobra, no to trzeba je zamontować. Plan jest taki, że te oto kolce przywiercę do podsufitki, przykręcę je po prostu na wkręty. Zwykłe wkręty, 3 sztuki powiedzmy dam. A tą spiralkę nie chcę do elewacji jej przykręcać, bo może się nie trzymać, wiadomo, tam jest stropian. Po prostu przykleję na taśmę 3M. Myślę, że ona powinna trzymać. Dam w 3, w 4 punktach taśmę. Powinno trzymać, tak mi się wydaje. No to co? Wspinam się na górę. Słuchajcie, taśma nie zdała egzaminu, odlepiło się, a ja nie chcę tutaj drugi raz się wspinać. Mimo że lubię wspinaczkę, bo chodziłem po ferratach, zresztą jest film na moim kanale, polecam, jeżeli ktoś nie oglądał. I takie widoki dla mnie to nie jest nic strasznego, ale nie chciałbym tutaj drugi raz po prostu wchodzić, bo to by było bez sensu, więc kupiłem silikon i przymocuję to na 3 gwoździki takie. 3 gwoździe, silikon i powinno trzymać.
I specjalnie do tego celu kupiłem szary silikon zewnętrzny. On powinien trzymać. Nie chciałem na klej, bo uważam, że nie trzeba tutaj kleju, bo to jest bardzo lekkie. O, i tak będzie elegancko. Zobaczcie, tak to wygląda wszystko. Trzymać się będzie, silikon wyschnie i powinno być ok. No i w tym miejscu mamy skończone, z tym, że nie będę tego sprzątał, dlatego że chcę, żeby to wyschło. Zmiotę to trochę, zabiorę tego błota, bo jak zacznę myć, to ten całe błoto spadnie tutaj na kamyk, a tego nie chcemy. Oczywiście nie da się wszystkiego idealnie posprzątać, ale co się da, tak zrobimy. No i teraz najtrudniejsza część tego zadania. Muszę iść z drugiej strony, tam gdzie jest bardzo wysoko. Zobaczymy, czy to się tak rzuca w oczy. Powiem Wam, że ten szary jest trochę za bardzo szary i może jak wyschnie, będzie jaśniejszy, ale myślę, że z daleka nie będzie widać. Idziemy, zobaczymy na dół. No i z dołu powiem Wam, że ten silikon chyba najbardziej się rzuca w oczy, co dałem, więc może bez silikonu albo jakiś bezbarwny dać. Pomyślę nad tym. Chociaż on wyschnie, też będzie inny kolor, mi się wydaje. No, mówiąc o tej najgorszej stronie, to oczywiście miałem na myśli tutaj. Idę po rusztowanie, no i co, będę rozkładał i wbijam się na środek. Rozstawione, powiem Wam, że jest wysoko, tym bardziej na górze jak stoję i to się kołysze, to jest wysoko. Oczywiście nie jestem samobójcą i zaraz to przymocuję, wezmę jakąś linkę i chociaż do balustrady, żeby się tak nie kołysało. I może gdzieś jeszcze pociągnę, żeby się bardziej to trzymało. O, w tym miejscu chociażby zamontuję. Już będzie zawsze bezpieczniej. To jest oczywiście przymocowane na kotwy chemiczne aż do tutaj betonu, więc powinno trzymać. A jeśli nie, to będzie reklamacja na barierki. Dobra, nie poleci. Wszystko już przygotowane, trzeba włazić na górę. I jestem już na samej górze. Powinienem to sięgnąć spokojnie. W rozstawianiu najgorsze było to, że widzieliście pewnie, że ta mała nam się kręciła i myśmy ją gonili, ona i tak się nie słuchała. I <laughs> deko było to niebezpieczne, dlatego no nie fajnie takie coś rozstawiać. Fajnie, żeby ktoś się jeszcze dzieckiem zajmował w międzyczasie, a my niestety nie mogliśmy. A ona nie chciała oczywiście w domu zostać. Tu oczywiście też wszystko zabrudzone błotem i tak samo barierki, zobaczcie. Gdy jaskółki robiły gniazdo, to też wszystko spadało tutaj. Ale nogi się delikatnie trzęsą, jednak ten metr wyżej robi jednak robotę, jak tutaj już stoję na samej górze.
Nawet chemii nie trzeba za bardzo używać, bo fajnie umyło, więc nie używam. Po prostu teraz przykręcę te druty, te kolce i będzie ok. Jestem cały mokry, bo oczywiście na mnie chlapało, no ale co zrobić? I zostało mi przykręcenie tego. No to nie będzie takie proste, dlatego że jest dość wysoko i naprawdę już czuję tą wysokość. No ale co zrobimy? Trzeba to zamontować. Ogólnie fajnie by było, gdybym mógł jeszcze tutaj deski położyć, ale tutaj nie położę, dlatego że nie ma tutaj miejsca na tą deskę. Ona się może łatwo zsunąć, tak? Zobaczcie. To się może łatwo zsunąć, więc nie bardzo chcę to zrobić. Spróbuję sięgnąć stąd. Powinienem sięgnąć, zobaczcie. Powinno być ok. Dobra, działam. Jedno jest. Tą deskę sobie w ten sposób postawiłem. O, i tutaj. Chociaż te, wiecie, parę centymetrów mi już sporo dało. Paręnaście powiedzmy, wyżej. Dobra, skończone. Najgorsze, powiem Wam, że bardzo się cieszę z tego względu, bo nie to, że zgrywam chojraka, naprawdę też tutaj jest bardzo wysoko i to się kołysze, a ja zabezpieczenia żadnego nie mam. A chodząc po górach, to na Via Ferratach mamy takie fajne zabezpieczenia, że możemy nawet się podczepić. Jesteśmy pewni, że nic nam się nie stanie. A tutaj tej pewności nie ma. No wiadomo, to jest rusztowanie, to nie jest drabina. Rusztowanie nie powinno się przewrócić. Jest przyczepione, delikatnie, ale jest. No i jestem sam, tak? I nie szarżuję tutaj, więc nic mi nie powinno się stać. No i jest zamontowane. Mam nadzieję, że więcej te ptaki tutaj nie przylecą, bo już mam ich dość. Dobra, złażę. No i skończone. Z tej strony tak mocno się nie rzuca w oczy, dlatego że dałem silikonu. A poza tym kto na to patrzy, tak? Nikt nie chodzi i nie patrzy tutaj po szczytach, czy coś jest zamontowane, a nawet jeśli, to nie zwraca się na to uwagi, a dla mnie to najważniejsze, że ptaki tam nie będą siadały, nie będą robiły gniazd. Tych szczytów już Wam nie będę pokazywał, bo sytuacja jest dokładnie taka sama, muszę zrobić dokładnie to samo, ale jak widzicie, w domu ciągle jest coś do roboty. Jak nie ptaki, to plewienie, to sadzenie i tak dalej. I mimo, że ja się starałem i opowiadałem Wam wielokrotnie, że staram się robić tak, żebym nie musiał w domu czegoś robić. To znaczy robię w taki sposób, żeby jak najmniej pracy było mojej, tak? Czyli kosiarka automatyczna, czyli na przykład z nierdzewki i balustrady i na przykład z aluminium ogrodzenie, żeby tego nie trzeba było malować, czyścić i tak dalej. Ale i tak zawsze coś się znajdzie. Więc jeżeli liczycie na to, że kupicie dom i będziecie leżeć, tak na pewno nie będzie. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że film się podobał, przydał. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia. Cześć.